Niesamowite. To jest naprawdę niesamowity widok. Wiecie co? Warto było zerwać noce i poświęcić te kilkanaście tygodni, żeby teraz móc na niego patrzeć i żeby mieć wielką przyjemność. Ja tak naprawdę nawet nie muszę nim jeździć. Ja mogę tylko na niego patrzeć. Ale przejadę się nim. Dla was, drodzy widzowie. No i troszeczkę także dla siebie.
Warszawa, rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Takiego scenariusza nie było w żadnej części Powrotu do przyszłości. Jest tylko u nas.
Pamiętam, jak wylosowałem legendarne coupé. Pomyślałem sobie, może jakieś Porsche, może Mustang, może Corvetta. To są legendarne samochody coupé. Ale później jak zobaczyłem DeLoreana, to wiedziałem. Tutaj już nie było drogi odwrotu. Ja musiałem zbudować to auto.
I tak oto po dziesięciu tygodniach roboty po same łokcie kultowy wehikuł wyjechał na drogi.
Jakby mi ktoś kilkanaście tygodni temu powiedział, że będę po centrum Warszawy jeździł DeLoreanem zbudowanym w moim garażu, to bym w to nie uwierzył. Powiedziałbym, że to jest niemożliwe. Ale właśnie staje się to faktem. I okej. Zgadzam się ze wszystkimi krytykami tego samochodu. To było auto, które miało beznadziejny silnik, fatalne hamulce, nie prowadziło się i jedynie film zbudował jego legendę. Ale za to jaką legendę? A ja wziąłem tę legendę, włożyłem fantastyczny motor, świetną skrzynię biegów i przebudowałem hamulce. I teraz jest idealnym projektem. Frajdę, którą sprawia, mogę zamienić na każdy litr paliwa, który do niego wlewam.
Nie powinien palić dużo. Kia z tym motorem wciąga jakieś dwanaście litrów na setkę, a jest sporo cięższa.
Wymyśliłem sobie, że chcę, żeby samochód wyglądał jak lustro. I wiem, trochę niedociągnięć jeszcze jest, ale ja to zmienię, ja to dopracuję. Może nie dziś, może nie jutro, bo nie było na to czasu. A na razie są lekkie fale Dunaju i tyle. Chociaż może to jest nawet jego urok.
Jedno jest pewne, mało jest na świecie samochodów za sto parę tysięcy, które budzą takie zainteresowanie na drodze.
Dla mnie w sumie w tym projekcie bardzo ważną rzeczą jest to, że on jest bardzo spójny. Jest na wskroś nowoczesny, to lustrzane poszycie, świetne hamulce, nowoczesny silnik, który genialnie brzmi tam z tyłu, ale do tego zachowany klimat powrotu do przyszłości. I zobaczcie, w jednym samochodzie dało się upchnąć tyle fantastycznych emocji, że naprawdę jestem nieprawdopodobnie zadowolony, że ten sezon się spełnił.
Nie, nie, jeszcze się nie spełnił. By tak się stało, musi pojawić się sam Doc Brown.
To co? Widzimy się w przyszłości, czyli w nowym sezonie Duda kontra Szafrański. Ja już siadam w DeLoreana i będę tam na was czekał.